Nie ukrywam, że od dłuższego czasu jestem konsolowym graczem. Posiadam już nie jeden sprzęt, a także całkiem mocny komputer, jednakowoż zaczęło mi brakować tej możliwości pogrania w nowsze tytuły bez spędzania parunastu minut na bawieniu się ustawieniami graficznymi lub kombinowaniu, czemu coś działa gorzej niż powinno. Konsole dają właśnie ten spokój, że jak włożysz płytkę, to wiesz, że gra na pewno się odpali. Chociaż nie zawsze można być pewnym, jak będzie działać, co w ostatnich latach pokazuje na przykład Nintendo Switcha, ale na szczęście dostaje też te lepsze porty, jak na przykład niedawny Nier Automata. Tak więc minęły już 2 lata od premiery konsol nowej generacji i nadszedł czas, aby odkryć, co jedna z nich ma do zaoferowania. Długo się zastanawiałem nad tym, którą konsolę wybrać, bo finalnie i tak planuję posiadać oba sprzęty. Obie mają dużo zalet oraz parę wad, ale fakty są takie, że obecnie PS5 jest po prostu za drogie, a moja PS4 ma się dobrze. Za to w przypadku Xboxa ominęła mnie cała generacja gier, które pokazały się tylko na Xboxie. Może nie było ich za wiele, ale to zawsze coś i tyle mi wystarczyło, już nie wspominając nawet, że wydałem na niego około 1500 zł mniej niż dałbym za PS5. I mimo że jest używany, to i tak nie przeszkadza to w daniu sprzętowi nowego życia, skoro poprzedni właściciel nie był z niego zadowolony. Tak też na początku października w końcu dostałem w swoje ręce potężnego Xboxa Series X, więc minęło wystarczająco dużo czasu, abym mógł podzielić się z wami wrażeniami z korzystania z niej oraz wszystkim, co ma do zaoferowania. Zacznijmy od rozpudełkowania sprzętu. W mniejszej części opakowania kryje się papierologia, kable oraz nowy kontroler, który po przeskoku spada od 360 zrobił na mnie całkiem spore wrażenie. Idealnie leży w dłoniach, przyciski mają satysfakcjonujący skok, krzyżak przyjemnie klika, a dzięki oteksturowanym chwytom oraz spustom trzymanie go w swoich rękach nawet przez dłuższy czas nie sprawia dyskomfortu. A jak nie chcecie przeszkadzać innym, kiedy pokonujecie kolejne cienie w Personie, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby podpiąć do pada słuchawki na mini jacku. Na pochwałę zasłużyły także wibracje, które może i nie są tak zachwycające jak HD Rumble czy wibracje DualSense'a, ale robią świetną robotę. Jazda samochodem w najnowszym Horizonie albo efekty w Quantum Break robią wrażenie, tym bardziej jak w grę wejdą silniczki znajdujące się w spustach kontrolera. Nie obraziłbym się, gdyby reagowały także na strzelanie z broni palnej, ale nie można mieć wszystkiego. Ogólnie rzecz biorąc, rzecz jest znakomicie wykonana, dobrze wyważona i jedynym problemem na upartego może być brak akumulatorka. Oczywiście Microsoft ma w sprzedaży oficjalny akumulator, ale to wydatek rzędu 100 zł, więc jeśli nie macie w planach się w takie cudo zaopatrzyć, to proponuję kupić baterie akumulatorowe AA z ładowarką. Zaoszczędzicie planecie kolejnych śmieci, a finalnie jest to o wiele wygodniejsze rozwiązanie niż latanie do sklepu po kolejne jednorazowe baterie. W bardziej rzucającej się w oczy części pudła znajdziemy monolit. Znaczy Xboxa Series X, który prezentuje się okazale. Wielkościowo przypomina dwa Nintendo GameCube postawione na sobie.
Microsoft w przeciwieństwie do swojej głównej konkurencji, czyli PlayStation 5, postawił na minimalizm. Z przodu prostopadłościanu znajdziemy port USB, przycisk synchronizacji, może i przestarzałe, ale wciąż przydatne wejście na płyty Blu-ray oraz przycisk do włączania urządzenia. Boki sprzętu nie są zbyt wymyślne, ale po prawej stronie znajdziemy cztery gumowe nóżki do postawienia konsoli w poziomie. Z tyłu za to znajdziemy port na rozszerzenie pamięci, dwa porty USB, port LAN, wejście na kabel zasilania oraz port HDMI. Zabrakło najwyraźniej mało używanego wejścia HDMI, które w Xboxie One pozwalało na podłączenie dekodera i sterowanie nim za pomocą konsoli, co oczywiście w Polsce nie działało. Oraz wyjścia optycznego audio, co mnie specjalnie nie rusza, ale pewnie wiele osób będzie za nim płakało. Na górze konsolki znajduje się olbrzymia kratownica wentylatora z zielonym akcentem po wewnętrznej stronie, a na dole okrągłą podstawkę oraz pozdrowienia ze Seattle. Pomimo swoich rozmiarów, po początkowym szoku i postawieniu sprzętu pod telewizorem stwierdzam, że Xbox jest mniejszy, niż się spodziewałem. Oczywiście u mnie nie ma ograniczenia w stylu szafki pod telewizor, bo stoi pod nim pokaźny regał, ale dalej nie sprawia wrażenia bycia kobyłą dzięki minimalistycznemu podejściu do designu, nie wyróżnia się z otoczenia w przeciwieństwie do PS5, które chcąc nie chcąc rzuca się w oczy swoim odważnym designem obudowy. Jednak magiczne growe pudełko byłoby jedynie przepłaconym przyciskiem do papieru, gdyby nie gry. W tym wypadku nie trzeba wydawać 350 zł na każdy nowy tytuł, aby móc zaszaleć, a wszystko dzięki fenomenowi, jakim jest Game Pass. Nawet pomimo tego, że Sony kombinuje jak się da ze swoim ulepszonym plusem, to Game Pass wychodzi na prowadzenie samym stażem na rynku, nowymi grami, w tym tytułami ekskluzywnymi na premierę, czy też olbrzymią ofertą gier sięgających nawet oryginalnego Xboxa. A to wszystko przyprawione całkiem przystępną ceną 55 zł miesięcznie. Idealna sprawa, jeśli chcielibyście ograć nowsze gierki, ale nie bardzo macie jakie kupić. Szczerze powiedziawszy, to na komputerze miałem problem z korzystaniem z Game Passa. I uważałem, że to coś, co nie jest dla mnie. Pobierałem jakieś 10 gier, a na koniec nie grałem w żadną, subskrypcja się kończyła, odinstalowywałem wszystko. Za to na konsoli jest całkowicie w drugą stronę. Nigdy wcześniej tak bardzo nie wykorzystywałem tej usługi jak tutaj. Jak już wcześniej wspomniałem, Xbox Series odpala gry z poprzednich generacji. Z One natywnie odpali wszystko poza grami wymagającymi Kinecta, ale to żadna nowość, bo już przy okazji One S Microsoft wycofał się z tego pomysłu rakiem. Z 360 oraz oryginalnego Xboxa pozostaje nam emulacja, więc nie każdą grę z poprzedniczek tutaj odpalicie, ale hej, lepsze to niż nic. A też wiele gier doczekało się dzięki temu zwiększenia liczby klatek oraz podbicia rozdziałki. Tak też docieramy do największej nowości, która zmienia całkowicie obcowanie z tymże sprzętem. Quick Resume to rewolucja pod względem zapominania, jak wyglądają ekrany startowe wszelkich gier. Rzecz ta pozwala na momentalne przeskakiwanie pomiędzy kilkoma aplikacjami. Nie wiedziałem, jak bardzo tego potrzebuję, dopóki nie miałem okazji sam tego doświadczyć. Możliwość przeskoczenia z wyścigów w Forzie Horizon 5 do fabuły Red Dead Redemption 2, aby potem pobiegać po pałacach w Personie 5 bez obserwowania dłużących się ekranów początkowych, to ziemia obiecana gamingu. Tak, to nie 4K, którego i tak nie mogę zobaczyć przez brak odpowiedniego wyświetlacza, nie ray tracing, którego i tak w mało której grze da się faktycznie zauważyć, Tylko ten cud techniki, który pozwala mi grać w co chcę bez marnowania mi czasu, sprawił, że poczułem, że to faktycznie jest kolejna generacja. Ale spokojnie, nawet włączając grę od zera poczujecie dużą różnicę. Mój laptop, mając względnie podobny dysk M.2, nie jest w stanie skrócić czasu oczekiwania na rozgrywkę, tak jak to jest w przypadku dysku Xboxowego, korzystającego z jakiejś Microsoftowej magii. Podobnie zresztą ma to miejsce w przypadku SSD-ka umieszczonego na płycie głównej w PlayStation 5. Ale nie jest to niestety tak różowe, jak wszyscy mówią. I ekrany ładowania wcale nie znikły. Jeśli gra jest do tego przystosowana, to jak najbardziej. Prawie ich nie doświadczymy. Jak na przykład w ostatnim Horizonie, gdzie wybór szybkiej podróży już nie pozwoli na pójście do kuchni, aby zrobić sobie herbatkę, tylko zaledwie parę sekund przeniesie nas w miejsce docelowe. Ale w momencie, kiedy to gra z poprzedniej generacji, która nie dostała żadnego ulepszenia, to oczywiście poczekamy trochę krócej, ale nie na tyle, aby móc ze spokojem powiedzieć, że czas ładowania gierki trwał tyle co nic. Po 2 latach grania na odrzutowcu, znaczy PlayStation 4 oraz 5 latach grania na PlayStation 3, dalej nie jestem w stanie uwierzyć, że Xbox Series X jest tak cichy. W spoczynku, pomimo tego, że potrafi mieć załączone chłodzenie, to nie dowiecie się o tym, o ile nie zerkniecie pod kratownicę. A podczas pracy pod obciążeniem wentylator nie próbuje dać mi znać o tym, że marzy o locie w kosmos, co jest naprawdę miłą odmianą po długim korzystaniu ze starszych sprzętów. Jedyny element, który nie idzie w stronę blisko bezgłośnej konsoli, to napęd, chociaż szczerze powiedziawszy, to poza momentem włożenia albo wyciągnięcia płytki, to także nie ma tragedii. Zakładam, że w przypadku chłodzenia po paru latach może stać się trochę głośniejsza, ale z doświadczenia wiem, że przy wentylatorach bycie cichym wygląda znacznie lepiej niż przy klasycznie wsadzanych do tych plastikowych skrzynek turbinach, które lubią się dość szybko zapychać kurzem, co słyszy prawie każdy użytkownik PlayStation 4. Nie miałem niestety styczności ze słabszą wersją Xa S-ką, który mimo tego, że numerki mówią, że jest gorszy od One X, to i tak jest w stanie wyświetlać gierki w 60 klatkach z ray tracingiem. Z racji tego, iż jest to maszynka bez wejścia na płytki, to jest świetne wyjście, jeśli ktoś chciałby jedynie pudełko do Game Passa. Tym bardziej, że to białe pudełko chodzi po około 1000 zł, a nie minimum 2. Problem odczujecie jedynie, jeśli lubicie wrzucać na dysk sporo gierek jednocześnie, wtedy przygotujcie się na dokupienie sobie rozszerzenia pamięci, bo nie da się ukryć, że gry ważą coraz więcej, a 512 GB pamięci to nie za wiele. Tak więc, czy po miesiącu zabawy z konsolą dalej twierdzę, że to była świetna decyzja? Oczywiście! Kolejny już raz mam poczucie odkrywania grania na nowo. 4 lata temu przy kupnie Switcha miałem pierwszy przełom, grając w The Legend of Zelda Breath of the Wild. Teraz Xbox daje mi bardzo podobne odczucia dzięki tytułom ekskluzywnym, które mnie ominęły, oraz dzięki Game Passowi, poprzez którego mogę bez wydania fortuny wypróbować kolejne produkcje pamiętające One, 360 czy oryginalnego X-Klocka. Już nie wspominając o wciąż wychodzących tytułach pojawiających się w usłudze na premierę, takich jak Persona 5 Royal, setnej odsłonie Forzy oraz wszelakich indykach, których w innym wypadku nawet bym nie zauważył. Możecie już sami wywnioskować, że według mnie To naprawdę świetny zakup i uważam go za swoją najlepszą grową decyzję tego roku. Po ostatnich ruchach Sony oraz przyjaznej graczowi polityce Microsoftu nie mogłem wybrać inaczej i nie żałuję. Dlatego nieważne, czy to będzie X czy S, po tych 2 latach współistnienia z PS5 na rynku mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że nowe Xboxy to dobry wybór na rozpoczęcie przygody z obecną generacją. Masz już swojego Xboxa, a może twoją wybranką było PlayStation 5? Jeśli masz ochotę, to nie wstydź się i napisz w komentarzu, co cię zachęciło do kupna jednej z nich, albo którą chciałbyś kupić.